Dzień dobry Państwu, Marcin Szołajski, radca prawny. Proszę Państwa, jesteśmy partnerem portalu frankowiczu działaj kropka p l. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że dzisiaj opowiadamy o kolejnym zwycięstwie Szołajski Legal Group dla swoich klientów, tym razem Santander Consumer Bank. Santander Consumer Bank zawierał umowy kredytów frankowych i również takie umowy kredytów frankowych prowadzimy do unieważnienia. Proszę Państwa, osiemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Sąd Okręgowy w Elblągu, pierwszy Wydział Cywilny, wydał wyrok w sprawie Santander Consumer Bank i jego umowy kredytu frankowego dla naszych klientów. Unieważnił tę umowę i zasądził na rzecz naszych klientów ponad osiemdziesiąt dwa tysiące złotych. Jak przebiegała sprawa? Dlaczego tak się zdarzyło? Proszę Państwa, w lutym dwa tysiące siódmego roku nasi klienci pożyczyli z banku Santander Consumer Bank ponad trzysta dwadzieścia tysięcy złotych na trzysta dwanaście miesięcy. Proszę Państwa, ta umowa jest bardzo ciekawa, bowiem ta umowa zawiera zapisy, zgodnie z którymi spłata rat kredytu następuje przez frankowiczów według kursu sprzedaży Narodowego Banku Polskiego dla franka szwajcarskiego. Natomiast wypłata kredytu nastąpiła w złotówkach i nastąpiła po kursie Santander Consumer Bank. E, proszę Państwa, trzynastego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku kancelaria Szołajski Legal Group złożyła w Elblągu pozew w imieniu swoich klientów i bank odpowiedział dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, e, tak zwaną odpowiedzią na pozew. My złożyliśmy, e, w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego, dokładnie czwartego listopada, e, naszą replikę do odpowiedzi na pozew. E, w sprawie odbyła się tylko jedna rozprawa, na której zostali przesłuchani frankowicze. Ona miała miejsce dwudziestego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Następnie sąd zobowiązał strony do przedstawienia pisemnego ostatecznego stanowiska i osiemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na posiedzeniu niejawnym zamknął rozprawę, zapoznał się ze stanowiskami ostatecznymi stron i wydał wyrok. Wydał wyrok, w którym stwierdził, że umowa Santander Consumer Bank z lutego dwa tysiące siódmego zawarta przez naszych klientów jest nieważna oraz zasądził na rzecz naszych klientów ponad osiemdziesiąt dwa tysiące złotych, dokładnie osiemdziesiąt dwa tysiące trzysta siedem złotych i osiemdziesiąt osiem groszy i zasądził również odsetki od dziesiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli od daty otrzymania wezwania przez bank w imieniu naszych klientów, które sami złożyliśmy.
Natomiast bank również został zobowiązany do zapłaty kosztów procesu w kwocie pięć tysięcy dziewięćset trzydzieści pięć złotych. Proszę Państwa, w umowach Santander Consumer Bank mamy do czynienia z klauzulami niedozwolonymi. Są to umowy, które należy unieważniać. Sądy co do zasady widzą właśnie dokładnie to samo, wiedzą, że te umowy są nieważne, że trzeba je unieważniać i dlatego nie ma na co czekać. Trzeba działać. Dlatego zachęcamy frankowiczu działaj kropka p l. Bardzo dziękuję za uwagę. Marcin Szołajski, radca prawny, Szołajski Legal Group.